Dziś przygotowałam dla Was pytanie z puli jawnej. Kara za popełnione winy jako podstawa sprawiedliwości ludowej. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części drugiej Adama Mickiewicza i w swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Ja wybrałam dla Was kontekst literacki i będzie to Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego. Nie ma zbrodni bez kary. To hasło związane jest z ludowością, tak bardzo ważną w epoce romantyzmu. To nie uczeni, lecz prości ludzie wskazywali drogę postępowania, a ich poczucie moralności polegało na przekonaniu, że każdy, kto zgrzeszył, musi być ukarany. Tę ludową prawdę odnajdujemy w dramacie Adama Mickiewicza Dziady, część druga. Dziady, czyli obrzęd pogańsko-chrześcijański obchodzony dawniej na Litwie, polegał na tym, że żyjący pomagali duszom. Przywoływali więc duchy, by pomóc im dostać się do nieba. Ale te duchy wskazywały im prawidłową drogę postępowania, dawały naukę moralną. Najpierw na ten obrzęd zostały przywołane duchy dzieci, Józia i Ruzi. Dzieci zgrzeszyły tym, że nie zaznały goryczy na ziemi. Teraz, gdy chcą dostać się do nieba, potrzebują dwa ziarnka gorczycy. Otrzymują je od żyjących i mogą dzięki temu dostać się do nieba. Następnie w noc dziadów zostaje przywołany duch złego pana. To właściciel wiosek, który teraz należy do kategorii duchów najcięższych. Zgrzeszył tym, że za życia był bardzo okrutny dla innych. To przez niego zmarł wieśniak, który zjadł jabłka z jego sadu i został przez złego pana skazany na chłostę. To on również nie pozwolił wpuścić w mroźną wigilijną noc do siebie kobiety z, małe, z maleńkim dzieckiem i ta razem z dzieckiem zamarzła na mrozie. Teraz, gdy sam potrzebuje pomocy, niestety, ale nikt mu jej nie udzieli. W takim razie przekazuje żyjącym prawdę, że kto nie był człowiekiem ni razu, temu człowiek też nie pomoże. I ostatnim przywołanym duchem jest duch pasterki Zosi. Była to najpiękniejsza panna we wsi. Jednak zgrzeszyła tym, że nie odwzajemniała uczuć. Teraz prosi, by młodzieńcy chwycili ją za ręce i przyciągnęli do ziemi. Przekazuje w takim razie prawdę moralną, że kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nie może być w niebie. Duchy te przywoływane uczą, że należy być człowiekiem, należy odwzajemniać uczucia, należy pomagać innym, ale też trzeba zaznać nieszczęścia. Jeśli tego nie robią, to zasłużyli na karę. Są grzechy, których nie można wybaczyć i tak zgrzeszył zły pan.
Karę za popełnione winy ponosi również Rodion Raskolnikow, bohater powieści Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego. Mimo że jego intencje na początku są szlachetne, ponieważ wierzy, że jest kimś e, ważniejszym niż inni ludzie, nazywa siebie Napoleonem, czyli osobą, która może decydować o śmierci i życiu innych. On chce zamordować lichwiarkę Alonę Listową tylko po to, żeby uwolnić świat od zła. Zrabowane pieniądze chce dać ubogim. Zabija przy okazji jej siostrę, która była świadkiem tej zbrodni. Jednak po dokonaniu morderstwa okazuje się, że nie jest tym kimś wybitnym, że nie jest Napoleonem, tylko zwyczajną ludzką wszą. Wtedy za sprawą Soni Marmieładowny przyznaje się do winy i ponosi karę. Zostaje zesłany na katorgę. Przywołane przeze mnie postaci lektury udowadniają, że każda zbrodnia musi być ukarana. Jest to hasło w epoce romantyzmu, ale później, w późniejszych epokach również odnajdziemy tę myśl, tak jak w Zbrodni i karze Fiodora Dostojewskiego.